Szamańska ścieżka trzynastu zaklęć. Trzynaście słów, których głębokie zrozumienie wprowadzi cię w szamanizm i przywróci życiu. Pole, proces, sen, gra, matka, ojciec, siostra, brat, przodkowie, duchy, żywioły, bohater, drzewo, ceremonia. Preludium. Co masz na myśli, pisząc szamańska ścieżka? Szamańska to zapisana w nas. Słowo szaman wywodzi się najprawdopodobniej z sanskryckiego śraman, czyli święty mąż. I tak rozumiem szamanizm dzisiaj. To droga serca, powrotu do domu i obudzenia wewnętrznego autorytetu. Szaman to strażnik ziemi, wartości i nauk płynących od niej. Te nauki nie są nigdzie spisane, choć obecne są we wszystkich świętych księgach, bo wszystkie systemy duchowe siłą rzeczy musiały wyrosnąć z niezapisanej nigdzie poza sercem intuicji. Intuicji i pamięci szamańskiej. Nauki szamańskie każdy ma więc zapisane w sobie. Nie trzeba słuchać żadnych przekazów. Wystarczy skierować swój wewnętrzny nasłuch na to bijące w nas miłością, wodą, ogniem, rezonansem ziemi i bogactwem tlenu miejsce. Serce. Po co więc szaman? Szaman przywraca pamięć. Tę samą pamięć, którą wskrzeszają grzechotki, matczyne szepty, pieśni ludowe, stare dęby i dawne obrzędy. To pamięć naszego sojuszu ze wszystkim, co jest. Pamięć bycia jednym z Gają. Z drugiej zaś strony pamięć naszej odmienności, naszego pozaziemskiego pierwiastka, szczególności wobec wszystkich innych stworzeń.
szczególności i w związku z tym większej odpowiedzialności, którą musimy podjąć za swoje doświadczenie. Dostaliśmy trochę więcej i trochę więcej się od nas wymaga. Dostaliśmy lub ukradliśmy, różnie pisma głoszą, zależy z czyjej perspektywy były pisane, potężne narzędzie kreacji, umysł. Owoc poznania dobra i zła, który czyni nas równych Bogom, ale w rękach zwierzęcych instynktów zwanych ego, wciąż pozostając w boskiej mocy kreacji, ma tendencję do tworzenia bezmiaru iluzji i zamieszania. Niepołączony ze źródłem dąży do tego, aby siebie lub którąś ze swych fałszywych tożsamości, które uwielbia tworzyć, obwołać Bogiem. Uznaje wtedy arogancko, że poza nim samym lub tym, co tworzy, nie ma żadnej inteligencji. To jego największy przekręt. Iluzja samotności, oddzielenia, poczucie przypadkowości i chaosu, w którym tylko ludzki myślący umysł może zaprowadzić jakiś ład. I jest z tym całkiem sam. To opowieść o tym, jak największy z aniołów, diamentów w boskiej koronie stworzenia, Metatron, Lucyfer, współkreator, sam okrzyknął siebie Bogiem. To szamańska opowieść o losie każdego z nas i teoretycznie nierozwiązywalnym konflikcie między ciałem a duchem. Oderwany od serca i ciała umysł, zakochany jak narcyz w swoim fałszywym ja, którego życia broni bezlitośnie jak życia biologicznego, zaczyna produkować bezmiar iluzji, cierpienia, bólu i poczucia izolacji. My zaś, jak mówią słowa kursu cudów, nie mamy wielu problemów. Mamy jeden problem. Naszą iluzję oddzielności. Właśnie to jest upiorne. Jestem sam. Nasze poczucie izolacji i odłączenia. Im nam trudniej, tym głębiej w tę iluzję wpadamy. Im głębiej w nią wpadamy, tym nam trudniej i tym bardziej lękliwe, egotyczne, histeryczne i w gruncie rzeczy bardzo schematyczne stają się nasze życiowe działania i wybory. Wszystkie myśli zdają się coraz mocniej sprowadzać nas w stronę pozycji ja sam przeciwko całemu światu.
To niebezpieczny moment. Zaczynamy obrastać pancerzem i coraz bardziej drażliwymi na swoim punkcie tożsamościami. Ojca, Polaka, katolika, szamana, silnej kobiety, sprawnego do końca swych dni mężczyzny, kogokolwiek, byleby na czymś zbudować poczucie siebie. Drażliwe, niespokojne, kontrolujące, wylęknione, nieufne, uciekające. Prowadzi to nas często do punktu, w jakim znajduje się komórka, która utraciła kontakt z całością, myśląc, że jest sama. Taka komórka szybko prymitywnieje, deformuje się, przestawia w tryb przetrwać za wszelką cenę. Komórka staje się obciążeniem dla pola, więc z czasem popełnia programowe samobójstwo. Odpowiedzialny jest za to mitochondrialny mechanizm apoptozy. Lecz jeśli nie zadziała, to mamy problem. Mamy problem, bo rozwija się w nas coś, co nie jest połączone z polem, z organizmem, co zaczęło żyć własnym życiem i własnym programem. Nazywamy to czasem nowotworem. Nasze instynkty, kiedy znajdziemy się pod wpływem opętania iluzją oddzielenia i myślą o świecie bez Boga, również podpowiadają nam czasem myśli o zakończeniu tej gry przed czasem. Bo nie ma już niby o co grać. Jest. Zawsze jest. Czas powrócić do domu i rozpocząć prawdziwą grę w życie. Za każdymi chmurami wciąż jest słońce. Nigdy żadna ciemność nie jest prawdziwa sama w sobie, bo ciemność to tylko brak światła, a nie stan wygenerowany przez jakiś tajemniczy generator ciemności. Ciemność to to wszystko, co ukryłeś przed samym sobą. Uznałeś za niegodne, złe, bolesne, sekretne. To wszystko to, co nieujawnione, buduje iluzję. Iluzję oddzielenia. Wszystko, co schowane, nieopowiedziane, nieuznane, nieprzyjęte, buduje twoją osobistą marę, z którą będziesz się mierzyć, wpatrując się w ciemność.
Nikogo poza sobą na szamańskiej ścieżce nie spotkasz. Pewnego dnia odkryjesz jednak, że wszystko, co cię otacza i czego doświadczasz, to ty. Mało tego, przestrzeń, w której wszystkie te zjawiska zwane życiem się wydarzają i dzięki której się wydarzają, to też ty. Na takie objawienia przyjdzie jednak czas. Najpierw musimy radykalnie uwolnić się od iluzji oddzielenia i temu służy ta książeczka. Jest jak podróż w głąb korzeni drzewa, w głąb prawdziwego znaczenia słów, które nas tworzą. Im mocniej w tę iluzję wchodzisz, mówię o iluzji ja sam, tym umysł zdaje się ją bardziej wspierać i bronić. Czuję się tu nieźle, ale ty cierpisz coraz mocniej. W mniejszym lub większym stopniu wszyscy ten stan znamy. Poczucie oddzielenia, izolacji, osamotnienia, niewspierania, zdradzenia, wstydu. Ścieżka trzynastu zaklęć próbuje wyprowadzić ciebie z tej iluzji i przywrócić pamięć stanu aini, czyli dobrego związku ze wszystkim. Umysł przyzwyczajony do szarpania się z ciągłą kością wewnętrznej niezgody nie tak łatwo ją wypuści. Naucz się go w porę obserwować. Ta książka ma ci przywrócić równowagę, dobrą relację z tym, co jest, proponując ci wzięcie odpowiedzialności za swoje doświadczenie i dogadanie się z nim. Wchodząc na szamańską ścieżkę trzynastu zaklęć, stajesz się detektywem i negocjatorem. Mało tu narzędzi i sposobów. Więcej uważności, czucia, intuicji, słuchania i ciszy. Mniej szarpania, a więcej zaufania, że jesteś wspierany mocą sojuszu ojca i matki. Przymierza, którego jesteśmy owocem.
O tej relacji, o tym przymierzu, o tym wsparciu opowiada ogień, szepcze woda, gwiżdże wiatr i pomrukuje ziemia. To ta pamięć woła w nas coraz mocniej. Coraz mocniej przypomina o sobie nasze człowieczeństwo, nie boskość w chwilach ekstazy, nie zwierzęcość w momentach łapczywej bądź lękliwej pogoni za czymś, co musimy mieć, bo się skichamy, ale człowieczeństwo. Człowieczeństwo to taniec, balans, sojusz dwóch z pozoru niepasujących do siebie domen, ducha i materii, miłości i struktury, jednej nieśmiertelnej, bezforemnej, bezkształtnej i będącej ponad wszelkim czasem, formą i materią siły, która jest wszystkim we wszystkim zawsze. Siłę tę wyobrażamy sobie czasem jako ducha, spirit, oddech, tchnienie. I drugiej, tej materialnej, wyrażającej ducha poprzez formę, poddanej prawom cykliczności, przemijalności, wzrostu poprzez obumieranie i rodzenie się na nowo, matematyki opisanej czasoprzestrzenią i kołem. Jest to siła matczyna tworząca macierz, strukturę, przez którą duch może się opowiedzieć. To nazwać możemy gliną, ziemią. Taniec tych dwóch, ducha i macierzy, ojca i matki, to cud człowieczeństwa. Połączenia niepołączalnego. Cud, który ma w sobie zapisaną tęsknotę, niespełnienie, poczucie uwięzienia w formie i egzystencjalny lęk przed śmiercią. To ryzykowne. Ryzykowne połączenie niepołączalnego. Ale daje nam ono możliwość doświadczania całej gamy odczuć, emocji, doświadczeń, których sam duch nigdy by nie doświadczył. Doświadczenie pełni i złożoności boskiej gry, lila, której jesteśmy grającymi widzami. Doświadczenie i nieograniczoną wprost możliwość współkreacji.
Tym jesteśmy. Gliną, która oddycha, czuje, myśli i doświadcza piękna złożoności swojego istnienia. Gliną zdolną do zaobserwowania swojej boskości. Mało tego, ta obserwacja może przebóstwić i przemienić samą glinę i wznieść nasze człowieczeństwo na wyższy poziom. Na szamańskiej ścieżce odbywa się to poprzez przyłączenie dwóch pozostałych żywiołów, wody i ognia. I są to inicjacje w nauki tych żywiołów. Możemy to sobie wyobrazić jako chrzest wodą i ogniem, czyli bierzmowanie. Owszem, powstaliśmy z ziemi i ducha, ale teraz musimy się narodzić z wody i ognia. Narodzić z wody, czyli przejść przez własną śmierć, śmierć własnych fałszywych tożsamości, aby w pełni zrealizować pierwsze przykazanie. Ojca i matkę wszystkich przykazań. Nie miej bogów cudzych przede mną, mówi ja jestem. Zakop wszystkie podziały, ucisz walki. Niech żadna twoja fałszywa tożsamość nie będzie ważniejsza niż ja jestem. To ja jestem. Nasz naturalny stan. Dzogczen jest naszą istotą i rdzeniem. To w ja jestem jesteśmy siostrami i braćmi. Żeby tego doświadczyć, zanurzano nas niegdyś w wodzie, zmywając grzech pierworodny, myśl o oddzieleniu od Boga. Zanurzano nas w śmierci na chwilę, żeby rozbić jej iluzję. Do dziś w myśl podążania za naukami wody przechodzi się przez szamańskie inicjacje zmierzania się z własnym lękiem, najbardziej pierwotnym, lękiem przed śmiercią. Daje to ulgę. Budzi nową perspektywę i odblokowuje ogrom energii życiowej.
I po tej swoistej śmierci na krzyżu, kiedy jesteśmy już pustym naczyniem, pustą trzciną, Wielki Duch zaczyna grać swoją pieśń na nas i nami. Duch Święty w postaci języków ognia zaczyna rozpalać nasze wnętrze. Pojawia się w nas długo wyczekiwana perspektywa orła, nowa świadomość. To, co w nas ciemne, ukryte, nieprzyjęte, co nazwaliśmy ciemnością, zostaje ujawnione i oświecone. Wróciliśmy do domu. Aby się tak stało, to co w nas walczy, musi nauczyć się współpracować. Musimy zakopać topór wojenny i usiąść do stołu negocjacyjnego. Aby te siły działające w nas, znane jako męska i żeńska, świadoma i nieświadoma, dająca i biorąca, solarna i lunarna, najczęściej jednak jasna i ciemna, dobra i zła, nie walczyły ze sobą, wplątując nas w wieloletnią, niewygrywalną wojnę, kto tu jest ważniejszy, ale o to, aby zaczęły ze sobą tańczyć i współpracować w ramach jednego projektu zwanego Ja Jestem, w gruncie rzeczy chodzi w szamanizmie. I o to chodzi na szamańskiej ścieżce trzynastu zaklęć. Szamanizm to nie religia, ani żaden duchowy system. To pierwotny, bardzo stary, ale wciąż tak samo skuteczny sposób na skomunikowanie się i zbudowanie głębokich relacji ze wszystkim, co jest. I to nazywamy powrotem do domu, powrotem do raju. Powrót do raju to ten moment, kiedy Królestwo Niebieskie otwiera się nie tylko w tobie, ale jak głoszą słowa Ewangelii według świętego Tomasza, także między nami.
Bo wtedy pojawia się nowa świadomość, świadomość pola, jakieś tajemnicze, nieuchwytne my nad naszymi indywidualnymi ja, które jednak nie czują się zagrożone potrzebą unifikacji i rezygnacji ze swojej indywidualności. W prawdziwym szamańskim polu inny nie jest obcym, bo pole nie ma wrogów. Kiedy więc zaczynasz dostrzegać, że wszystko, absolutnie wszystko jest tu po to, aby cię wspierać i chce się z tobą skomunikować, możesz to potraktować jako na wskroś szamańskie doświadczenie i zaproszenie do podróży zwanej życiem przez duże rzet. Tu mała przestroga. Wchodząc na tę ścieżkę przypomnienia sobie, trochę będziesz musiał zapomnieć. Nie można przecisnąć się przez ucho igielne, będąc zbyt bogatym. Trochę trzeba będzie się oczyścić z trzymających cię napięć, emocji, lęków. Nie bój się tego. Niech to, co stare i co już nie służy, odpada, robiąc miejsce na nowe rozumienie i nową świadomość. W szamańskim polu, którego imię homeostaza, równowaga musi być zachowana.
Wchodząc do tej gry, musisz coś poświęcić, coś zostawić, coś porzucić, aby mogło się coś pojawić. Ziarno musi obumrzeć, aby wydać plon. Bądź gotowy na zmianę, którą już jesteś, i postaw jako latarnię szamańską, ale pięknie wyrażoną przez kurs cudów ideę. Nic nierzeczywistego nie istnieje. Nic rzeczywistego zagrożonym być nie może. W tym zawiera się pokój Boży. Po szamańsku, czyli prościej, tylko prawda jest prawdziwa. Ważne, aby to krótkie zdanie pamiętać, wchodząc na ścieżki rozpoznawania własnego cienia, za którego powstanie odpowiedzialne jest przecież wciąż słońce. Doświadczenie szamańskie może wzmocnić twoje rozumienie własnej, religijnej czy duchowej drogi, bo doświadczenie szamańskie to przypomnienie sobie, kim jestem, niezbędne, aby podjąć decyzję, kim chcę być. Dla szamanizmu słowa mają ogromne znaczenie. Są porcjami energii, z których można tworzyć wszechświaty. Słowo i dźwięk potrafi stworzyć bądź przywoływać świat, duchy. Na tym polega moc Ikaros, świętych ceremonialnych pieśni, które tworzą dla nas przestrzeń nauki, doświadczania i kreacji. Wierzymy, że na początku było słowo, ale zaraz potem pojawiła się melodia i że wielki duch śpiewa świat. O tym, czy coś jest pieśnią, czy nie, decydują nie tylko poszczególne dźwięki i najmądrzejsze słowa, ale relacja, w jakiej one wszystkie ustawią się względem siebie. Tym jest miłość po szamańsku. Relacją, jaką wszystko względem siebie przyjmuje. Tylko po tym możemy określić, czy to pieśń dająca życie, budująca wszechświaty, czy fałsz.
Męskie słowo i żeńska melodia tworzą szantaram, pieśń Boga. Jesteśmy boskim Ikaros, trzcinami, na których wielki duch gwiżdże swoją pieśń. Taką pamięć próbowano nam przekazać w legendach i pieśniach. Nasi przodkowie dużo zrobili, aby ta pamięć przetrwała. Opowiadają o tym rośliny, grzyby, drzewa, indiańskie flety, bębny, grzechotki i ta skromna książka. Pisana wraz z Amanitą, niczemu, co ma być napisane, się nie sprzeciwiając.